Kolejny tydzień i kolejna wyprawa. I prawie się nie odbyła, bo część ekipy <laughs> odwołała. Już prawie nigdzie nie szliśmy. No ale na szczęście zadzwonił do mnie Dawid, że kupił żarcie. No i co on z tym żarciem zrobi, jak nie będzie ogniska? Ja mówię, że to samo, kiełbasa rozmrożona. Więc idziemy do lasu. Idę z Dawidem na jego miejscówkę. W sumie to on prowadzi, ja idę trochę teraz z przodu na zasadzie, żeby coś nagrać. Dużo łażenia nie ma, bo będziemy bardziej sobie siedzieć i obozować. No ale śniegu znowu popachy, więc ubaw też jest popachy. Taka fajna droga. Niestety te gałęzie są tak oblepione śniegiem, że jak się przechodzi obok, to mega się z nich sypie. Tutaj to fajnie widać. Są pooblepiane. Wystarczy dotknąć i od razu się unoszą a wyżej, jak spadnie z nich śnieg. Albo jak się przejdzie koło nich i spadnie. No i tam jest ponoć droga. Idąc teraz z Dawidem, dostrzegam jeszcze jeden ogromny plus kapelusza. Bo mianowicie spadają z drzewa takie ogromne ilości śniegu. Bo jest koło zera. O, znaczy coś tam zawieje, to to spada, no albo się po prostu topi. No i wali to tak w czerep od czasu do czasu. No i właśnie tutaj wkracza kapelusz, bo nic mi nie wpadło za kołnierz. Ani z tyłu, ani z przodu. Więc ogólnie jest to zarąbista ochrona na każdą porę roku. Dobra, bo się zaraz zagubię. Idę za Dawidem. Dotarliśmy na miejsce i wygląda to naprawdę fajnie, bo chłopaki mają przygotowane tu takie miejsce na ognisko. Tutaj jest nawet stolik zrobiony. Ja już się przyczepiłem z saszetką obok. Tu sobie powiesiłem, o, tu swój Dawid powiesił plecak. Ja sobie powiesiłem tu z tego względu, że między tym a tamtym drzewkiem będę spał. A Dawid tu ma taką miejscówkę swoją zaklepaną na takiej lekkiej górce zaraz obok. Między dwoma brzuskami sobie śpi. A tu mamy trochę widoczku z góry. Latem pewnie całkiem fajnie. Teraz mało co widać, ale latem tutaj hamaczek, leżeć sobie bez tarpa. Przyjemna sprawa. My się zaczynamy rozporządzać, trzeba ponosić jakieś drewno na to ognisko i rozpalić sobie coś, zrobić jedzenie. Generalnie to z niczym się nam nie śpieszy. Godzina jest w miarę wczesna, więc dużo czasu na różne atrakcje. I tym razem mam końcówkę do kamery, więc mogę <laughs> przymocować do statywu i będzie można coś z tego nagrać. Hamaczek rozwinięty, więc trzeba sobie przygotować trochę miejsca tutaj do posiedzenia.
Chcę kawałek tego stolika oczyścić, żeby mieć gdzie rozłożyć graty. I kurde, niestety zaczyna to wszystko topnieć i robi się taka ciapa straszna. Liczyłem na to, że ten śnieg trochę się lepiej zachowa. Moja obozowa lampeczka, sprzęcik. Dzisiaj dwie butelki z wodą, ale woda leży dookoła. Cała masa, więc mogłem tyle tego nie nieść. Swój piecyk na patyki. Nie wiem, czy będzie mi potrzebny. Mam też patelnię, ale skumałem, że ostatnio jej nie umyłem, więc trochę wstyd. No ale dobra, jest dużo śniegu i innych różnych atrakcji, więc dzisiaj ją przemyję. Patelnię grillową mam, wziąłem sobie boczek, zamierzam go usmażyć. Mam też kiełbasy, bo miałem. I mam też kawałek wołowiny, bo pierwotnie miał być tatar, ale jakoś nie wyszło, więc będzie wołowinka podsmażona na patelni. No i na śniadanko taki zestawik jajecznicowy. Mianowicie jajka zgrzałem sobie wcześniej w folię, żeby nie musieć dźwigać całego tego opakowania i całej reszty. Mam pokrojoną cebulkę, smalczyk z skwareczkami, no więc ogólnie będzie zestaw śniadaniowy. A teraz ja pierniczę, sypie się tu ostro. Ten śnieg, musiał od czasu do czasu kamerę pewnie chować. No a teraz dobra, to może spróbuję coś z tą patelnią jeszcze tu wykombinować, jakoś ją sobie podmyć. Albo może potem jak będzie ognisko, to będę miał gdzie ręce ogrzać po tej całej procedurze. No to zaczynam zbierać patyki, bo Dawid widzę już też kończy tam zbierać swój obóz, szykować, więc trzeba pozbierać patyki, żeby mieć czym palić i zabieramy się za ognisko. Choinkę na święta zdobyłem do naszego domku. Taka trochę poświąteczna, dlatego lekko łysa, ale będzie ładna. Jeszcze jakieś bombki walniemy i generalnie będzie tu milusio.
Ja z Dawidem szykowałem ognisko. W międzyczasie doszła jeszcze jedna osoba, Grzdyl. Grzdyl śpi na glebie, co w sumie bardzo fajne, bo mało kiedy spotykam kogoś, kto śpi na glebie. Więc później będę mógł podpatrzeć. A teraz nadszedł ten moment, na który długo ja czekam. Głodny, bo mi się kiełbasy chce. Na rozpalenie ognia. Od razu taki grubas zajmie się.
Odkroiłem kawałek mniejszy i teraz podpalam tego. No przecież to jest sama żywica w drewnie.
Ognisko już grubo płonie. I ogólnie chcę Wam teraz powiedzieć, jaka jest przewaga wełny nad innymi ubraniami. Nie dość, że się nie pali, ale dwa, ona jest cała mokra, a mimo to jest mi ciepło. Co prawda zastosowałem pewien trik, mianowicie miałem wcześniej swetr, który niosłem z sobą i założyłem go, ale żeby on nie przemógł, to kiedyś Wam mówiłem, że mam takie kieszonkowe kurtki z Chin. To jest ogólnie straszne dziadostwo, ale jest małe, lekkie i ja je wsadziłem pomiędzy. Także rozebrałem się, założyłem sobie ten swetr bliżej ciała, gdzie byłem trochę bardziej suchy. Założyłem tą dziadowską kurtkę. Za niska temperatura. O, ciekawe. Na kamerce. Założyłem sobie tą kurteczkę i na to założyłem z powrotem swoje ubranka. No a teraz chcę coś pokazać. Siedząc tu przy ognisku, ładnie parują mi spodnie. Wszystko ładnie tutaj się suszy.
I dzięki temu mogę teraz sobie siedzieć bliziutko, wyschnąć i jutro na powrót mam nadzieję, że ubranka będą w miarę suche. No i może się pogoda poprawi.
Ale nie pada już ani z drzew, ani z niebios. To jest
Nie, już jest nieźle.
całkiem dobry znak.
A na noc zostajecie, czy ten?
Nie, tak sobie rozbiliśmy te szałasy.
A, do filmu. Tam się kameruje.
Potem zwijamy i idziemy do domu. No już żar zszedł trochę.
Mocno zszedł, już prawie się nie pali, tak bym powiedział.
To jest walka o kawę. Z początkowo dwóch osób, ja i Dawid, później 3 plus Grzdyl, zrobiło się teraz 7. Ognisko mamy aż tak duże, że ciężko do niego podejść. Każdy gada tam o nożach, siekierkach i tym podobnych. I naprawdę fajna, udana imprezka. I teraz akurat gadka, kto będzie szedł po kolejny opał, <laughs> bo jedziemy na bogato. Standardowy kącik kucharski, a mianowicie wleciała wołowinka na patelnię. A, idzie mięsko.
Flambirowanie.
Jakie to poświęcenie pod YouTube'a. Poświęca swoje mięsko. Ale cygańska patelnia pierwsza klasa. Zwłaszcza zawiasik. Na tym. I można? Można. Ty tego tarpa potem nie obniżasz niżej?
Nie, no to wyciągam tego patyka i zamykam sobie jedną ścianę. Ale nie obniżam, bo nie ma potrzeby w ogóle.
Mhm.
Tylko ścianki bardziej pionowo robię. Trochę się dziwię właśnie, że na przykład ty i Tomek mieliście bardzo nisko te tarpy. Nie wiem, czy z czego to wynika, że niby trochę cieplej jest pod tarpem?
W zasadzie kwestia dla mnie wiatru, nie?
Wątpię.
Że jak gdzieś tam jest troszkę wiatru, to wtedy tak nie wieje bezpośrednio we mnie, nie?
No ale to masz ścianki od tego, a górę tarpa można dać wyżej.
Ścianki ściankami, ale mimo wszystko przewiewa cię przez nad głową trochę, zabiera to ciepło, nie?
Nie zauważyłem tego.
No tym.
Ale jest dużo wygodniej po prostu, czy wstać, czy usiąść.
Zgadza się. Ja jeszcze niżej, ale to fakt, że jakby padało, no bo ze względu na to, że zachodzi mi niewiele za hamak, no to zacinanie, nie?
Wiatr zacina, no.
Ale jak nie pada, to nie ma to znaczenia, tak jak mówisz. Wygoda jest mniejsza, to już chyba nawyki takie, po prostu tak wieszam i
No tak, to też może kwestia wzrostu też mieć.
tylko lubię latem, tak można bez tarpa sobie pospać, popatrzeć kuźwa na gwiazdy, na drzewa, jak się...
Ja mimo wszystko lubię mieć jakiś kawałek daszku nad głową. Nawet latem też, no.
Latem też? No.
Rzadko śpię bez tarpa.
Mamy już poranek.
O, noc ogólnie była taka średnia, bo cały czas coś w tarp napieprzało i niezbyt się wyspałem. W ogóle pogoda chyba jest jedna z najgorszych, bo tak koło zera to jest zawsze beznadziejnie, jest mokro wszystko, zimno. W ogóle zwinąć taki mokry, zimny tarp. Ja się poddałem, nie zwinąłem go do końca, tylko wsadziłem go w jeden z worków kompresyjnych i zrobię trochę przemeblowanie w plecaku, a tarp po prostu pójdzie na zewnętrzną. No a teraz jest walka o śniadanie, czyli trzeba rozpalić ogień w tych warunkach, zrobić sobie jajecznicę i wtedy morale wzrosną, bo jak na razie to są takie, jakie są. Ale ogólnie wypadzik fajny. Dla mnie każdy wypadzik fajny, mimo pogody. I niestety cały sprzęt w domu do suszenia. Teoretycznie zawsze jest do suszenia, ale czasami jest tak, że naprawdę nieźle się trzyma. A czasami jak teraz, że wszystko nasiąknięte wodą, mokre. Trzeba będzie porozkładać i o to zadbać. No ja teraz... Dobra, może się skupię na tym ogniu. Co prawda idę trochę na łatwiznę, czyli używam swoich podpałek. Są to waciki zwykłe, kosmetyczne, nasiąknięte parafiną i benzyną ekstrakcyjną. I ogólnie to jest całkiem niezłe, bo nieważne, czy jest to mokre, nie mokre, a i tak się to ładnie pali. Trzeba tylko taki, dwa się chwyciły. Trzeba tylko taki wacik rozerwać, żeby właśnie ten środek tam wyjąć. A wtedy ogień ma za co się zahaczyć. W taką pogodę też jest ciężko znaleźć jakiekolwiek suche patyki. Czemu się kuźwa za kuchenką palisz, a nie w środku? Najważniejsze, żeby zrobić w środku trochę żaru. Jak już będzie trochę żaru, to będzie podsysać ciepełkiem kolejne te. A się tu zaraz te igły wypalą i będzie słabo. No i dobra, i teraz to, na co czekałem. Śniegówkę trzeba wylać. Smalczyk z kwareczkami. Idzie na pierwszy rzut. Od razu damy cebulkę. Niech już tu się... Kurna, zawiązałem ten worek. Dźwięk skwierczącej cebulki.
Na poranku.
Tak. Sama radość. No, z ilością smalcu to chyba przesadziłem. Będzie na bogato. Fajnie jest łamać patyki takie jeszcze na pół jednocześnie. Czasami tak idą. Wtedy o wiele lepiej ogień je chwyta niż takie mokre okrąglaki. W domu sobie przygotowałem, wbiłem to co mówiłem, woreczek. Od razu jajka z pieprzem i solą. Gotowa esencja. Teraz tylko nożyczki, pyk. I najważniejsze, nie zgubić worka. Jajecznice, tak.
Jajka.
Tak jakoś ostatnio dobrze mi podeszły.
Fajnie. Ten garnek masz fajny, kurde.
Obraliśmy na pół.
Ale one drogie są, co? Pewnie pod dwie stówki taki.
Nie, tam koło stówki. No tym bardziej, no.
Koło stówki? Zajebisty. I ma uchwyt, kurde, na kociołkowanie i rączkę.
Tak, to
I jest taki rozmiar na taką dobrą herbatkę. Fajny jest.
mamy, bo ten jest 1200 i mam jeszcze 900 z taką mini patelenką, to wchodzi jeden w drugi.
Aha.
A do środka wchodzi jeszcze kuchenka paliwowa albo kuchenka gazowa, nie? Z kartuszem.
No ten mi się podoba.
No na tym, ale chodzi mi o to, że jak mam taki ten zestawik, to tak się wszystko fajnie kompresuje.
No tak, tak. Musi być kompresyjny. Do kubka powinien kartusz wchodzić, setka, a takie nie to, ni to nie włożysz kartusza, ni kurwa, nie wiem, co kiełbasy, nie?
No, dokładnie, nie? Ja się jakoś mi albo nie zapisało, albo nie nagrało, albo coś odwaliłem, ale generalnie go nie ma. No i żeby tak nie urywać filmiku, to po prostu dogrywam to później już w domu. No i chciałbym wszystkim podziękować za oglądanie i zaprosić do następnego filmu.